Gdzie ja jestem, part 1. Bla, gdzie ja jestem? Wow. Au, moja dupa. Wyleciałem z szafki, a tak właściwie to gdzie ja jestem? Pierwszy raz tu jestem. Nie ma wyjścia. O, drzwi są otwarte. Jednak nie, są zaklejone taśmą z drugiej strony albo klejem. Jak znaleźć portal? O, a co to? Tu, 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 tu. Teleportowanie się do innego pomieszczenia. O, gdzie ja jestem? Znowu w szafce? Co tu tak ciemno? A, ała. Wyleciałem z szafki. Tylko jestem w łazience. Może spłuczę toaletę? Ciekawe. Ej, może tam jest portal do jeszcze innego pomieszczenia? Tu, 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 tu. Teleportowanie się do jeszcze innego pomieszczenia. A gdzie ja jestem? A, co to tak ciemno i czemu jestem zamieniony w kulkę? Może jak stąd wyjdę, to się zamienię w normalnego człowieka. A, co to tak ciasno? A, o. To ja byłem w pralce? Dobra, nie pytam. Dobra. Nie wiem, gdzie ja jestem, ale widzę księżyc. Ale sam nie wiem. Kaloryfer. Kurzu pełno. Tutaj najwięcej. O, tutaj. O, lodówka. Nie wiem, nie działa chyba. A tak właściwie to gdzie ja jestem? Może pójdę do tych szafek. No ale i tak nie dosięgnę, no dziwne. Po co ja to mówiłem? Dobra, wejdę do tej szafki. O, bibi. Druga część, gdzie ja jestem, wyjdzie za niedługo. O!